Hello, widzowie, dzisiaj się wkradniemy do mojego domu, do mojego kolegi domu. Dobijam czterdzieści jeden, subskrybujcie z dzwoneczkiem i, i lajkujcie. Zaczynam, dobra, od jeża chyba.
Dobra, odjeżdżam sobie, bo nie ma co, nie ma, nie ma, nie ma. Muszę iść po coś, nie wiem, chyba po lody albo nie wiem.
Dobra, odjechał? Chyba tak, dobra. To go, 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 teraz idziemy szybko. Mam sobie popcorn jakiś. To popcorn mi niepotrzebny. Sobie było szumu. Dobra, idziemy sobie. Niby to działa. Raz, dwa, trzy. Dobra. Nie wiem, mi jakoś zadziałało. Mm. Na kompa. O nie, kamerę, muszę popsuć zasilanie. Muszę, pop-, muszę popsuć zasilanie. Muszę go najpierw włączyć. I popsuć zasilanie siekierą. Musimy popsuć zasilanie. O! P, psuję zasilanie. P, o, masz. P. Dobra, już jest chyba git. Dobra, pooglądam. Dobra, do pralki się schowam, nie wiem. Poglądam sobie bajkę jakąś, nie wiem, coś w ogóle sobie puszczę. Czy w ogóle on przyjechał? Albo czy nie? Nie wiadomo, chyba przy... przyjechał, albo... Czekajcie, zobaczę. Czy zobacz... O, o Boże, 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 musimy szybko uciekać, musimy szybko uciekać. Do pralki, do pralki. Um, kajdanki, skurcz się, śmiej się, skakanie, boks, skleszczenie, połóż się, pła. Uderzenie, ręce, kajdanki, bas, usiądź, usiądź. Dobra, do pralki musimy się schować. Uff, dobra. Dobra, widzowie. Dobra, na razie sobie siedzimy.
Czemu nie mogę wejść? Mm, dobrze, że nie gra ze mną ten... No, no, no. Ma dopiero tylko trzydzieści dziewięć subskrybentów. Kurde, nie mogę wejść.
Ej, co on powiedział? Jest już przy drzwiach, nie. Szybko, kryj się, kryj się. Dobra.
Hmm. Może sobie mm, wezmę. Może coś tego tutaj zrobię.
Nie tutaj, nie tutaj.
A w sumie to się pierze.
Jest.
Tu może coś wsadzę, a w sumie...
Po co? Dobra, zostawię se, zjem, kurde. Popiję kolką.
Co to kurde bierze? Otworzył lodówkę, ale nie rozumiem. Co on bierze?
Hmm, dobra, i poglądajmy.
Dobra, ma kolkę.
Dobra, idę oglądać, bo nie ma sensu.
Dobra, chyba puszczam, myślę, telewizor, bo... Dobra, już chyba mogę wyjść. Żeby się to tam przeskoczyć, no nie wiadomo. Nie tak, dobra. Mm. Kurde, dobra, musimy tak.
Ło! O Boże, wziąłem takie szczęście.
Dobra, tam jest winda, on tutaj se siedzi, kurde, jakby tutaj pójść. Tak? Nie wiem już sam, jak to zrobić, o tak. Dobra, sobie pójdziemy windą. Dobra, idziemy sobie windą. Dobra, na trzy, dwa, jeden i, i, i idziemy tam. Znaczy jedziemy tym oto. trzy, dwa, jeden. Dobra. <clears throat> Dobra, jesteśmy. Jesteśmy, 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 jesteśmy. I widzimy, co on tam robi.
No, chyba idę się położyć, bo...
O nie, ma tutaj pokój. Ajajaj, co by zrobić? Dobra, idę do tego pokoju. Skryję się tutaj. O, czekajcie. Tutaj się skryję, oto. Dobra, tu się skryję. Ciekawe, czy mnie nie zauważy.
Dobra, idę. Już jestem trochę zmęczony, bo... No właśnie, i kto mi popsuł zasilanie? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, to nie może... Hmm, no dziwne, ale dobra, idę spać, bo po tym dniu, co to byłem po kolkach.
Tylko był po kolkę sobie.
No kurde, nie mogę wejść na samą górę, co to za bagi. Dobra, idę. O nie, przyszedł, przyszedł, przyszedł.
Dobra. Co on teraz robi? Dobra, dobra, idziemy zobaczyć. Idziemy po kryjaka, idziemy po kryjaka. Jakieś dokumenty, coś takiego. Na razie nic nie widzę.
Dobra. Hmm, co by teraz tu porobić, gdy go nie ma? Sejfik ma. Trochę mu kasiory ukradnę. No trochę kasiory mu ukradnę i zabiorę mu cały... No nie każda pół. Tu jest, mamy jeden milion, a tu mamy tysiąc. Mu tylko zostało dwa tysiące. Nie no, tak pięćset milionów. Coś takiego, dobra. Będziemy patrzeć, czy wychodzi w ogóle z pokoju.
O nie, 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 proszę, proszę. No dobra, może sobie kolka. Kolka. Dobra, schodzę na dół, bo to nie ma sensu. Mm. Mm, coś porobię w jacuzzi. O.
Czekaj, jacuzzi chyba jest na dole. Dobra, przeskoczmy. Pyk. Parkour! Dobra, jest. Chyba tam jest z telewizorem, tylko my tam... Nie wiem, czy my tam... O, dobra, tu jest. Dobra, mamy bombę. Możemy go strollować.
A, kto to zrobił? Halo! Ej, kto tam jest na górze? Muszę iść na górę.
Do toalety, do toalety, do toalety. Mm. I to pod prysznic. Tutaj do wanny, jestem mały. Jestem mały, dobra.
No dobra, idę na górę, bo dziwne rzeczy się dzieją na górze. Spadłem, co to za patologia?
Co on powiedział? Nie wiem, my sobie siedźmy na razie. Na razie sobie siedźmy, dobra. Zobaczymy, co on zrobi w ogóle.
Dobra, idę na kibel. O, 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 dziwne rzeczy się dzieją, Boże. Dobra, idę tu spać. Ale będę ciągle patrzeć.
O nie, to jest najgorsze, to jest najgorsze, to jest najgorsze, to jest najgorsze. Trzy, dwa,
Jeden.
Dobra, jestem, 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 jestem. Dobra, co by teraz porobić? Ja mam tutaj auto, nie mogę dostać do garażu, nie? On ma kamerę. Czekajcie, sprawdzę, czy to... A w sumie popsułem zasilanie. Sprawdzę, czy on tutaj ma jakieś dokumenty. Mm.
Czy on ma tu jakieś dokumenty? Nie wiem, ale sprawdzę. Bo to jest ciekawe. Ma jakieś tu dokumenty. Znalazłem kartę kredytową. Pistolet. Roletkę. To oto. No, ciekawe rzeczy. Dobra. Gdzie on jest? Ten pokój. Dobra. To my sobie pójdźmy. Dobra, na dół sobie zeskoczmy. Ała! Ale prawie się połamałem. Sorry. Mm, dobra, okradnijmy jemu safe. Okradliśmy, okradliśmy.
Ej, kto to okradł? Chodź tutaj, dzieciaku jeden! O nie, o nie, o nie, o nie.
Ja nie jestem dzieciakiem, po prostu się zmyśliłem. Boże. Yy, dobra, otwieram kurtkę i uciekam. Jak chcecie więcej takich widzowie odcinków, ja się z wami żegnam. Na razie.